Już widzicie na mieście. Znikają te napisy, robimy co możemy. Tymczasem od jakiegoś czasu skałka jest atakowana przez kibiców, tam się pojawiają brzydkie wyrazy. I no, nawet się ukazał jakiś taki tekst krytyczny. Postanowiłem tutaj z grupą ludzi pomóc klasztorowi w ten sposób, żeby mur został zabezpieczony, wyczyszczony, ponieważ jest to jakaś wizytówka Krakowa i no właśnie skontaktowaliśmy się ze sobą i szukamy w tej chwili tego rozwiązania. We wrześniu zapraszamy Was już na 19, będzie piknik, a po pikniku będzie potańcówka, co mnie najbardziej zadziwiło, że dostałem zgodę od przeora. Teraz prosimy o parę słów.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie Państwa witam tego wieczoru. Co prawda pogoda jest deszczowa, ale widać, że entuzjazm jest do śpiewania, także gratuluję tego entuzjazmu. Zresztą z takim doskonałym zespołem to zawsze dobrze się śpiewa, bo już lekko melodii na skałce też był chyba 3 razy. Proszę Państwa, moja obecność tutaj jest tylko po to, żeby właśnie, tak jak tutaj już zostało powiedziane, zaapelować do Państwa i prosić o takie wsparcie w takich działaniach, żeby w naszym mieście było po prostu ładniej, zwłaszcza że przygotowujemy się do wizyty Ojca Świętego w przyszłym roku i te na pewno graffiti różnego typu na murach, obojętnie czy kibicowskie, czy jakieś inne, no nie jest na pewno specjalnie ozdobą, ponieważ tak się akurat złożyło, że na naszym murze od Wisły, który obserwuje się łatwo jadąc przez Kraków i po prostu spacerując, pojawiały się i pojawiają się różne napisy, które no, szpecą akurat ten mur. Dlatego chcę powiedzieć wszystkim, że na pewno te napisy znikną, <laughs> już częściowo znikły i będziemy tę pracę prowadzić, ale też chcę powiedzieć, że no potrzeba takiej naszej jakiejś wspólnej może wrażliwości w mieście, żebyśmy reagowali na takie akty wandalizmu, czy to właśnie na terenach sakralnych, czy świeckich, czy na kamienicach, czy na blokach. No i zgłaszali może po prostu gdzieś, gdzie się da. Tutaj jest akurat pan Domański, który ma taką znakomitą inicjatywę Pogromcy Bazgrołów. Można na stronę internetową tą wejść i zgłosić, że jest gdzieś właśnie wyjątkowo takie jakieś nieciekawe rzeczy na murach i wtedy jest szansa, że ktoś pomoże. Tak jak właśnie nam została taka pomoc zaoferowana, z czego bardzo się cieszę. Mamy zamiar w ciągu właśnie wakacji Czy gdzieś pod koniec, czy początkiem września już mamy nadzieję, że sprawa zostanie całkowicie wyczyszczona tutaj od strony Wisły i z tej okazji będzie zorganizowany, będzie jeszcze na ten temat informacja, taki piknik okolicznościowy na bulwarze nad Wisłą, właśnie w okolicach Skałki. I na ten piknik już Państwa zapraszam, też będzie okazja do pośpiewania, tak jak było też tu zapowiedziane, również do potańczenia, szczególnie dla seniorów, dla najstarszych. I wtedy będziemy też mieli okazję spotkać się razem i na ten temat sobie też coś powiedzieć. Tymczasem bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam oczywiście też na Skałkę przy okazji. Życzę dobrego wieczoru wszystkim. Jeszcze raz dziękuję za możliwość tutaj spotkania się dzięki właśnie panu Domańskiemu, który tak się składa, że animuje nie tylko śpiew w naszym mieście, ale również takie działania, żeby w tym mieście było zwyczajnie piękniej. Szczęść Boże, dobrego wieczoru życzę.
Bardzo dziękujemy. Bardzo prosimy, żeby przeor został, bo w końcu chyba poza modlitwą tam się też śpiewa w klasztorze. Sprawa, zobaczymy, zresztą sprawdzimy jak.
A w ogóle cały wieczór jest uduchowiony, bo ponieważ, moi drodzy, jeszcze dowiedziałem się przed chwilą od komendanta, że wśród was jest też kapela.